Z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia składam Wam bardzo serdeczne życzenia zdrowych, spokojnych świąt i wszystkiego co najlepsze, dużo sukcesów i osobistych, zawodowych w przyszłym dwa tysiące jedenastym roku. Dziękuję Wam, bardzo serdecznie dziękuję Wam za wkład pracy, jaką wkładacie w istnienie szkoły.
Chcielibyśmy w imieniu całego zespołu serdecznie Państwu podziękować, Pani Krystynie, Panu dyrektorowi Bogdanowi, Panu Michałowi za opiekę.
Drogie absolwentki, składam Paniom życzenia zdrowych, spokojnych, pogodnych świąt. Wszystkiego co najlepsze w nowym, nadchodzącym roku. A do życzeń moich dołączają się wszystkie instruktorki Akademii Sztuki Piękności.